Dzisiaj nagram dla Was yy, poradnik, jak dostać się szybko na miejsce swojego załadunku. Na przykład ja sobie wybrałem yy, w Strasburgu. Yy, gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie to jest? To jest tutaj. W Strasburgu wybrałem sobie to zadanie. Jak tam szybko się dostać? Ja jestem teraz w Milano, ale jakbym był dalej, to jakbym dojechał, to już by pewnie tego nie było, bo by już zniknęło, ktoś by go zabrał. Więc ustawiamy sobie na G P S-ie. Wchodzimy sobie, ja to pokażę, taki oto klawisz tutaj, żeby pokazało się takie coś. Yy, ale przedtem musicie mieć jeszcze zwany klawisz zero, że sobie możecie wychodzić. To zobaczycie sobie na, w innych odcinkach innych youtuberów. Teraz dopiero klikamy ten guzik. Wpisujemy go to, go, t, o, o tak, i odstęp i wpisujemy nazwę swojego miasta, gdzie chcemy się dostać, czyli ja wpiszę Strasburg. Strasburg. Kamera nam się automatycznie przynosi. Teraz musimy znowu ten klawisz kliknąć. Wchodzimy sobie w doradcę drogowego. Szukamy albo tej firmy. W moim przypadku to jest te W G C, czy tam coś tam, coś tam, jak to się nazywa. Przyspieszę sobie trochę kamerę. Sorry, trochę mi laguje, bo nagrywam telefonem. Czekajcie, jak się tam dostanę, to będę kontynuował nagrywanie. Jestem przed, przed firmą. Teraz klikamy przycisk F dziewięć. Przenosi nam się tu ciężarówka. I teraz po prostu podjeżdżamy pod wybierz ładunek. I tak dostaliśmy się szybko na plac załadunkowy. Dzięki i widzimy się w kolejnym odcinku. Jeszcze jedno. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie. <clears throat> E, będę teraz nagrywał takie monologi z tras, gdzie, jestem, gdzie jadę, na jakiej granicy stoję, więc subskrybujcie mnie i włączcie sobie powiadomienia o nowych filmach. Cześć!